Hej, witamy!
Z tej strony Oliver i dzisiaj dwa multipaki z Holandii.
Arek. Tak jest, dzisiaj robimy pojedynek, ja kontra Oli. Oli ma jeden multipack, w którym są dwie limitki. Z przodu już widać, Oli ma z przodu Martinelliego, ja mam Bacha z Benfiki, tak Oli wybrał.
Martinelli.
W Holandii kosztuje taki multipack siedem dziewięćdziesiąt pięć, jest, y, są cztery saszetki, naprawdę się opłaca. Mówię, pod spodem jeszcze jest limitka schowana, także zaraz zobaczymy, jakie będą te limitki i będziemy pojedynkować je na multipaki.
Tak.
Ja kontra Oli, saszetek nie łączymy.
To ty otwórz na razie.
Ja tu sobie teraz już... O, nie przeszło. Dobra, mam. Oli, trzymaj teraz, uważaj na palce. Nie rzucaj nożem, Oliver. Tak jest, folia ściągnięta. Teraz tu mamy limitki w fajnym woreczku, także o, są schowane ładnie, os-, osłonięte.
Patrz. O. O.
Tak, a jeszcze końce są. Zapomniałem, są jeszcze końce z tyłu.
Jest! Wow.
No.
W końcu i tak nam dużo nie dadzą.
No nie, no ale daj, dają, nie?
No. Ja saszetki na razie ściągnę.
Dobra, to ja też. Raz, tu dużo kleju dali Holendrzy.
Ale nie, bo nie klei się tak bardzo.
No, no ale patrz, mi się już saszetka otworzy.
Pa, nie klei na saszetkach się bardzo.
No już ja mam rozwaloną jedną.
Ja nie.
No, drugą mam rozwaloną. No dobra.
Ja, ja nikt ma.
Ty nie masz rozwalonej? No dobra. <laughs>
Ale fajny klej.
Czyli tak, daj nóż, bo mi tu się nie chce otworzyć ten. Ja sobie tak to zrobię. O, otworzyłem. Chcesz też?
Nie wiem.
No, tylko uważaj na palce.
Zobaczę czy.
Czy tak otworzysz?
Ty już pokaż.
Tak, no to pokazujemy. Pierwsza limitka to jak widzieliście to jest Bach z przodu, a drugą jest Endrick z Realu. No i końcy. Czyli ma, ja mam Benfikę i Real.
Jest.
Jest i Melo.
Jest.
Sędzia przyszedł.
Ja mam Arsenal i Arda Güler.
Też Real.
Czyli ty kontra.
Dobrze, czyli nie łączymy saszetek, tak Oli zdecydował. Nóż na bok.
No.
Mamy po Realu i Benfica plus Arsenal. Ja będę miał cztery saszetki, szukam tych dwóch drużyn.
A ja Real i Arsenal.
Sędzia, sędzia przyszedł, tak, sędzia musi skontrolować, czy wszystko na stole się zgadza. Poszedł sędzia, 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 coś tam się, aha, rozciąga się, mięśnie rozciąga przed meczem. <laughs> No, sędziowie też robią rozgrzewkę przecież, nie? Biegają teges, żeby potem mieć mięśnie rozgrzane.
Dobra.
Sędzia jest z boku, tam go troszkę widać, także okej, no to dobra, lecimy.
Albo.
Oby coś fajnego wpadło. Cztery saszetki mamy, mi się trochę rozwaliły, ale nieważne.
To. To ja zacznę. To ja zacznę.
Tak, zobaczymy, który multipack będzie lepszy.
Ja mam Golden Baller.
No nie wytrzymam.
Mam Golden Baller. Tu widać trochę.
Co Melo, sędzia.
Barcelona.
Mhm.
Benfica. Czekaj.
O, mi by się przydało.
Leverkusen Boniface.
Saka, Arsenal. Jest Arsenal.
Aha, no faktycznie widzisz.
River Plate Diaz. Kto to będzie?
Kto to będzie? Uwaga, jest go Saka Arsenal.
Saka!
No to popatrz, ty już masz i Balera, i Goldena, i, <laughs> i Sakę.
Ale go chyba mam już.
Dwa razy Saka u Olivera.
No.
Dobra, ja zacząłem od tej rozwalonej. Żebym tak sobie właśnie zaczął. A, ja mam Arsenal, ale to nie dla Olivera. Tu mi Oli, Melo zasłania, sędzia Melo.
Sędzia.
Tu jest Ursan, Kang,
Ciąg.
Fans Varga, Ferencvaros, Atletico, Dominator Griezmann. Teraz Juventus, Locatelli. Jak pomieszane bazówki ze złotymi? Dziwne. I jeszcze mam Benfica, jest Dawid Neres, Fluo. Teraz gra już w Napoli. Sędzia, to ty mi ten sędzia tu twoim kuferkiem, słodkim tyłeczkiem i tu kocim karty.
Diogo Jota. Bazówka. Golden Legacy.
O, już myślałem, że znowu masz Balera Golden.
Fajna. Harry Kane.
O, zaś Bayern.
Bayern i Bayern logo. River Plate Echeverri i Bayern. Trzy karty Bayernu.
Mhm. Czyli dalej dwa do jednego, z tym, że Oli ma Balera, to już jakby ma przewagę większą. Można tak to powiedzieć.
Tak. Oczywiście.
Oczywiście, oczywiście. Teraz tak, Alvarez City, Bayern Kimmich, Fans Pulisic Milan, Foden City, Juve McKennie z Juventusu, dalej nic z Realu u mnie. I jeszcze co mamy? P S V Bababi, Babadi, <laughs> Rising Star.
City Gvardiol. <clears throat> Lemar Atletico.
Ty, coś tam się świeci u ciebie znowu złotego, nie?
Nie jest nic.
No jak złote coś.
Mm, Andre.
Aha, to ten.
Logo Atletico. City i River Plate.
Już myślałem, że mnie ograsz.
Nie mam Real.
No też nie mam Realu.
Hmm.
No. Teraz kto to jest? Varga, Ferencvaros, Fluo Hernandez, Titan Ederson, Saliba Arsenal na fansie. Jest Real, Militao i jeszcze Jones z Liverpoolu.
Hmm. I moja ostatnia saszetka. Niech tu jeszcze coś będzie, będę ucieszony.
No.
dwa dwa jest.
No tak, tylko że ty masz przewagę, można tak powiedzieć.
Marsylia. Atletico. Znowu ten Andre był chyba. No był.
Hmm.
Titan Buszczagli.
Znowu Atletico.
Znowu Atletico i P S V.
<laughs> Czyli tak, Oliver ma dwa punkty, no ale Golden Baller to można powiedzieć, że jakby robi takiego handicapa, ma więcej jakby, nie?
Mm.
<laughs> Bo to jednak Golden, Golden Baller. O, a ja mam co? Barca, Lopez, Zaś Neres, ale numer. To są saszetki dziwne. Fluo, tak samo. Atita, a nie Atia, Atia, przepraszam. Fans Jimenez, Konate Liverpool i Jun, jeszcze Ursan. Czyli co? Niby wygrałem trzy do dwóch, ale można powiedzieć, że Oli wygrał, bo Oli ma y, Golden Ballera, tak.
Rarkę. Mm.
Czyli można tak powiedzieć, że Oli zwycięża, bo jednak lepszy ten Golden Baller jak moje dwie te fluo. <laughs> No ale co, limitki fajne, bo Endrick i Arda Güler, wszystkich nie mamy, no.
No. Mm. Nie mam już wszystkich.
Yy, przyznamy się, że zaglądaliśmy tam, można tak niekiedy palcem wysunąć w Holandii, jak byliśmy, o, sędzia się tu wyłożył, tak, Melo, nie?
No. Mm.
Ile? Jak tam? Wszystko odbyło się bez tego, bez testu? O, Melo się wyłożył, patrzcie jak się, o. No, zaraz nam tu <laughs> ramba camba zrobi, nie? Melancja nasza, elegancja. Także pan sędzia po meczu się położył, mecz się skończył, <laughs> wynik znany, można się położyć, nie Melo?
No.
Także to tyle na dzisiaj. Pozdrawiamy my i Melo oczywiście.
Tak.
Melo też pozdrawia. O. Pozy przyjmuje, wygina się, wygina ciało śmiało. <laughs> Także dobra, to, to były dwa multipaki z Holandii.
Tak.
Opłacają się, jak ktoś ma możliwość, siedem dziewięćdziesiąt pięć.
Mm. Lepsze niż niemieckie, bo za dziewięć dziewięćdziesiąt jedna limitka, co jeszcze nie jest w woreczku, się nie tak klei.
Na pewno, bo to bida. Tak, także, a tu fajnie w woreczku osłonięte, Holender, holenderskie dają.
No. Mm.
Także no, polecamy i zapraszamy na kolejne filmy. Melo też, oczywiście, no. Melo, uciekaj ty. Łobuz jeden. Dobra, to na razie, ciao.
Ciao.